Gdy prezydent Francji Francois Hollande oświadczył, że największe niebezpieczeństwo niosą polscy kibice, jasne stało się, że nie jest to realne zagrożenie, tylko klasyczny przejaw popularnego obecnie na świecie antypolonizmu, który w przeciwieństwie do antysemityzmu uważany jest na zachodzie jako coś pozytywnego. Tymczasem Polacy okazali się bardzo przyjaźni, a gigantyczne kłopoty zaczęli sprawiać pewni swej bezkarności chuligani z Rosji. Sytuacja w Marsylii, jaka miała miejsce przed i po meczu Anglia-Rosja, była delikatnie mówiąc niebezpieczna. Hordy Rosjan zachowywały się tak, jak gdyby nie byli to kibice drużyny piłkarskiej, tylko żołnierze Armii Czerwonej zdobywające Francję. Oczywiście wiele można zrzucić na alkohol, ale gdy poczyta się relacje i zobaczy się nagrania tych ekscesów, jasne staje się, że Rosjanie robią we Francji takie samo spustoszenie, jakie robili w Polsce przed czterema laty. Tym razem jednak kibice rosyjscy posunęli się za daleko i sprawą zainteresowała się UEFA. Rosyjska Federacja Piłkarska została zawieszona w prawach członka UEFA, co jest równoznaczne z usunięciem Rosji z turnieju. Nałożono również karę pieniężną w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy euro. Wykonanie kary odłożono jednak w czasie, tak aby stanowiła groźbę dla niesubordynowanych i po prostu chamskich rosyjskich kibiców. Swego rodzaju skandalem jest też to, że francuska policja nie zatrzymała ani jednego awanturującego się Rosjanina. Za to aresztowano Brytyjczyków i obywateli Francji. Trzeba zrozumieć, że kraj ten czuje chyba wielki kompleks w stosunku do Rosji, który trwa od czasu nieudanej wyprawy na Moskwę Napoleona Bonaparte. Skutkiem tego Francuzi są rozkochani w Rosjanach, których najwyraźniej uważają za lepszych od siebie.